Bardzo często motywuje pan Tomek Karolak, który powiedział, że mówi, że jestem kompletnym debilem, że jeżeli i chcę być w tym, e, znaczy oczywiście to spokojnie, humorystycznie, to nie było nic tak prywatnie. Miałem sytuację na przykład, co, kiedy, że mój nauczyciel zapytał się mnie, ile zarabiam.
Okej.
Ej, Filip, to nie ten. Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Cześć, mam do was ogromną prośbę. Kojarzycie Toma Hanksa, tego aktora, który grał między innymi w Castaway? Otóż okazało się ostatnio, że jest on wielkim fanem Fiatu sto dwadzieścia sześć P. I chciałbym, żeby podobne zdjęcie zrobił on sobie z moim maluszkiem przy okazji wywiadu, na który chciałbym go zaprosić. Natomiast bez was, jestem pewien, na pewno się to nie uda. Dlatego proszę, abyście wchodzili na jego fanpage i odznaczali wszystkie zdjęcia, które on tam ma hashtagiem duzy w maluchu, a także wchodzili na grupę wydarzenia. Linki znajdziecie poniżej. Jeśli możecie, to udostępniajcie ten filmik dalej. Wierzę, że wspólnymi siłami uda się nam zaciągnąć Toma do polskiego maluszka. A tymczasem zapraszam was na kolejny wywiad. Którędy jechać?
<laughs> Wiesz co? Prosto, w prawo, w lewo.
No właśnie, mamy warszawiaka w Krakowie dzisiaj.
No.
Adam Zdrójkowski, rodzinka kropka p l, przyjechał na koncert Justina Biebera, król J B popularnego.
J B.
Siemanko, możemy zbić piąteczkę.
Cześć. Cześć, witam was wszystkich serdecznie.
Z tego co wiem, ty y, swojej przyszłości tak bezpośrednio, mimo tego, że mógłbyś, nie chcesz łączyć z aktorstwem.
Znaczy nie, nie, może nie to, że nie chcę, ale <clears throat>
Ale boisz się troszeczkę.
bać się chyba każdy boi.
Karolak ci wytłumaczył, jak to bywa, co?
Wiesz co, akurat przypadek pana Tomka jest inny, bo pan Tomek jest takim aktorem, który cały czas gdzieś tam ma propozycje i cały czas gdzieś gra. A teraz dużo osób chce właśnie działać w mediach, dużo osób chce być popularnym i dużo osób o tym bardzo często otwarcie mówi. No jestem taką osobą, która po prostu nie ma parcia na to. Jeżeli to się uda, to będzie super. Oczywiście wiadomo, że to jest zawód, który wymaga dużo od, ode mnie, bo ja muszę dobrze zagrać, żeby to widzowi się podobało. E, muszę, no to jest praca, którą muszę dobrze wykonać, jak każdy wykonuje swoją pracę, tylko że no ja jeszcze mnie ogląda, załóżmy, no tak jak w rodzince trzy i pół miliona osób co tydzień. No i te trzy, muszę jakoś zadowolić tą swoją grą aktorską, pokazać tą swoją postać jak najlepiej, żeby tym osobom się to podobało, ale jak mówię, wracając do tematu, bo troszeczkę odchodzę, um, nie czuję jakiegoś takiego parcia. Jeżeli to się uda, jeżeli będę miał okazję się sprawdzić jeszcze w teatrze albo w innych rolach, to na pewno będę próbował coś z aktorstwem, ale mówię, nic na siłę.
Raczej wolałbyś być policjantem.
Yy, może nie to, że wolałbym, ale rzeczywiście, jeżeli nie uda mi się z aktorstwem, to, to idę w kierunku służb specjalnych i policji.
Dobrze. Zresztą ty jako kibic Legii to myślę, że dosyć mocno ostatnio Legia była związana, można powiedzieć, z policjantami.
<laughs>
Tam, nie wiem, byłeś na meczu z Borussią, czy nie?
Byłem, byłem na meczu z Borussią.
Ale nie na tym sektorze, który tam demolował stadion i, i bił stewardów.
Nie, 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 to był...
Bo tak mi się wydawało, że cię widziałem tam.
Tak, to ja z tym gazem właśnie pieprzowym latałem.
To ty?
Tak, no <laughs> nie, nie poznajesz. Byłem w kominiarce, ale ta postura, no.
Dlatego...
Nie no, byłem na tym meczu rzeczywiście, o, pan tam macha, dzień dobry. Yy, I byłem, byłem rzeczywiście na tym meczu, yy, ale tam chyba chodziło o to, że, że yy, kibice Legii wbili na, na sektor Borussii Dortmund i zaczęli gazem pieprzowym psikać.
Tak.
Yy.
Ale dementujemy, nie było cię tam generalnie.
Nie, mnie tam nie było, ja byłem na innym sektorze. <laughs> Na meczu Realu Madryt z Legią też mnie nie było, wiecie dlaczego?
No dobrze.
<laughs> Bo stadion był zamknięty.
No słuchaj, ale kilku youtuberów było.
<laughs>
Jakbyś był youtuberem, to byś sobie też poszedł i, i miałbyś bilety, miałbyś te, wiesz, możliwości zdobycia takiego biletu.
No właśnie. Tak. Pozdrawiam Dominika Szarka. Dzięki, dzięki, że mnie stary wziąłeś.
<laughs> No tak, Dominik właśnie był nie tylko na meczu, ale też na, w maluchu, nieważne. W każdym razie e, zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Skoro ty jesteś taki poukładany, skoro masz pełną świadomość tego, że e, za tymi świetnymi e, momentami, które teraz są, nie musi stać fantastyczna prze- przyszłość i starasz się też myśleć o tym, co cię spotka w przyszłości i właśnie zabezpieczać się jakoś i myśleć o tym, że może będzie jakaś normalna praca, która da mi byt i, i spokój, to czy tak samo podchodzisz do kwestii związkowych, czy...
Mhm.
Bo wiesz, wpisuję Adam Zdrójkowski, czy w ogóle Zdrójkowski i momentalnie wyskakuje, czy ma dziewczynę, czy ma dziewczynę, Pudelek, e, Pomponik, wiesz, wszystkie plotkarskie e, jakieś e, portale rozpisują się na temat twoich różnych związków, a mnie interesuje, jak wygląda życie młodej gwiazdy od tej strony uczuciowej.
Aha. Aha. Czy ja nie lubię na siebie mówić gwiazda, bo ja, ja lubię mówić...
Dobra, jak wygląda życie...
Nie, ja nie, nie mówię, że to jest złe, tylko że...
Dobra!
że...
Tak, ale wiesz, o co chodzi, że nie zbijajmy teraz.
Jasne, jasne.
Interesuje mnie to, bo myślałem, że tak chcesz odbić piłeczkę, żeby nie wrócić do tego.
Nie, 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 ja spokojnie, bo wszystkim mogę ci powiedzieć, no.
Dobrze.
Jeżeli wygląda, jeżeli chcesz wrócić do tych tematów związkowych, tak?
Tak.
Na chwilę obecną dużo osób, czy to właśnie youtuberów niektórych, czy, czy jakichś tam młodych piosenkarzy, próbuje na siłę oszukiwać swoje fanki, że nie mają dziewczyn, żeby po prostu to nie wyglądało tak, no wiesz, że bo, bo gdzieś tam w głębi duszy te nasze wielbicielki, które serdecznie pozdrawiam, no, mają ta, taką świadomość, że może kiedyś z nami będą, że może zostaną, zostaną naszymi żonami, ale nie, ja jakby, ja od, ja mówię szczerze, ja nie mam dziewczyny od, od, od bardzo dawna.
No tak. Tak.
Ja jestem raczej takim wolnym strzelcem, że no jeżeli poznam dziewczynę, która rzeczywiście będzie dla mnie dopełnieniem, będzie osobą, którą, z którą będę mógł pogadać, do której będę mógł się przytulić, e, to, to wtedy na pewno bym coś w, w, tym, w tym temacie jakoś działał, tak.
Zadziałał. Tak, a tak to, to demon-, dementujemy kolejną rzecz, czyli poza tym, że nie robiłeś zamieszek na, na meczu z Borussią, to też nie masz y, dziewczyny.
Tak, dokładnie. <laughs> Dokładnie.
No dobrze.
To nie, to nie ja byłem w tej kominiarce.
<laughs> Spoko. Słuchaj, em, gdzieś przygotowując się do tego wywiadu trafiłem na informację, że ty nie jesteś jakby właścicielem stuprocentowym na tę chwilę swojej, e, swojego kapitału, który tam się gdzieś udaje gromadzić i że tak naprawdę w wieku osiem, wraz z osiemnastymi urodzinami dostaniesz od mamy przelew z pieniążkami, które dotychczas zarobiłeś.
Mhm.
Prawda to?
Tak, jest to prawda. Jest to prawda, dużo osób e, myśli bardziej tak, że rodzice moi sobie te pieniądze przywłaszczyli i robią z nimi sobie co chcą. E, <clears throat> Najczęściej tak właśnie myślą osoby w wieku moich rodziców, że po prostu, że tak, no bardzo możliwe, bo, bo no wiele osób próbuje na siłę mi to nawet wmówić, że moi rodzice mi zabierają te pieniądze.
Tak. No sami by tak może zrobili. No ale kto na przykład?
Ale nie wiesz co, to, to ja...
Jak to wygląda? Ale gdzieś na forach, tak? Ludzie się tam...
Tak, no dokładnie, no bo gdzieś...
To trzeba do nich Marcina Różalskiego wysłać.
<laughs> Tak, dokładnie, Różala. <clears throat> Ale... <clears throat> Przepraszam. Wygląda to tak, że, że najczęściej osoby po prostu próbują wyjać, wylać ten jad na przykład pod zdjęciami, jak wrzucę z rodzicami czy coś. Um, ale też dużo prywatnie słyszę takich, takich rzeczy, że no co tam swoimi pieniędzmi, a, a czy nie zastanawiasz się, co twoi rodzice z nimi robią, ale ja wiem, co z nimi robią, ja zdaję sobie, mam świadomość tego, że moja mama trzyma te pieniądze, one sobie spokojnie leżą na lokacie i czekają na mnie, na moją osiemnastkę i, i wtedy, a zresztą ja...
Aha, no to przykre trochę. Tak. Tak. I wtedy pójdziesz do kasyna i zobaczymy, czy podwoisz.
No, czy, czy w ogóle zostanie coś? Yy, nie, bardziej myślę o tym tak troszeczkę rzeźko, yy, że chciałbym najpierw te pieniądze zainwestować na pewno w mieszkanie, które już mniej więcej gdzieś tam mam upatrzone.
Okej. Natomiast e, każdy młody chłopak, każdy młody człowiek może marzy o tym, żeby mieć swój samochód.
Mhm.
My samochodem jedziemy, więc muszę cię zapytać, jak będziesz miał tą osiemnastkę, to jaką furę kupisz?
Tak. No ja jestem osobą, która dosyć yy, mocno jest zagłębiona w temat motoryzacji. O tym też chwilę mieliśmy okazję wcześniej jeszcze porozmawiać. Ja niestety nie lubię słuchać innych, bo dużo osób mi mówi, że kup sobie najpierw jakieś takie auto, które jak zniszczysz, to nie będzie ci szkoda, że jak tam przyrysuję, porysujesz, to, to nie będzie szkoda i po prostu sobie powiesz.
Tak. Kup sobie używane Ferrari, zawsze wiesz.
<laughs> Zawsze super, zawsze lakier jest tańszy. E, Ja tak myślę, no, ja zawsze chciałem mieć dobry samochód, bo, bo no, jak mówię, interesuję się tym. Myślałem o Audi S trzy, S pięć albo o czterysta czterdzieści i B M C.
Okej. Okej, czyli tak jakby po warszawsku można powiedzieć.
Czwórka. No tak, tak, <laughs> tak, dokładnie, po, piłkar-, po piłkarsku, tak.
Tak po piłkarsku. No fajnie, fajnie. Słuchaj, no to ja ci życzę, żeby ten samochód y, był z tobą i, i żebyś nim jeździł i przeżywał z nim wiele wspaniałych chwil.
Dziękuję, tak jak ze, swo- ze swoim maluchem.
Ze swoim maluchem, no.
Ja muszę się przyznać, że pierwszy raz jadę maluchem. E, zawsze jak na drogach Warszawy widzę malucha, to jest, to jest coś takiego, że mówi się, kurde, wow, że jeszcze ktoś jeździ takim autem w ogóle.
Tak, ja to widzę właśnie, jak przyjeżdżam do Warszawy, że bardzo dużo jest takiego zainteresowania.
E, tak, no bo wiesz, w Warszawie możesz spotkać czasami na mazowieckiej Ferrari, który jedzie, a jak widzisz takiego malucha, to patrzysz się tak samo jak na taki Ferrari, bo, bo to jest taka sama rzadkość jak, jak takie właśnie czy Ferrari, czy Maserati.
Tak. Na pewno tak. Podjeżdżamy powolutku pod Kraków Arenę. Zaraz ją gdzieś, mam nadzieję, zobaczymy w tle. Mm, mm, Justin Bieber to jest mniej więcej człowiek, no niewiele starszy od ciebie w sumie.
To dobrze, będę wiedział, gdzie jechać dzisiaj.
Ile on ma? dwadzieścia lat? dwadzieścia dwa?
dwadzieścia dwa chyba, albo dwadzieścia jeden.
No dobra, coś takiego. No ale to mimo wszystko jest niewiele starszy e, od ciebie, niewiele młodszy w sumie ode mnie.
Mhm.
Powiedzmy, że z naszego tam e, progu wiekowego.
Targetu wiekowego, no.
Tak. No i ja się zastanawiam, e, jak to się dzieje, że ty masz siedemset tysięcy fanów na Facebooku, mnóstwo y, zainteresowania ze strony nastolatek i tak dalej. Justin Bieber ma tego jeszcze więcej, no ale wiadomo, uderza chłopak globalnie.
No. Tak.
Y, na czym polega fenomen takich młodych chłopaków, którzy yy, no, no, no po prostu wkurzają innych chłopaków w szkołach, bo te dziewczyny się kochają w tobie, w Justinie, a nie w nich, no.
Wiesz co, sam czasami próbuję sobie odpowiedzieć na to pytanie. Em, a trudno mi jest tutaj troszeczkę, że tak powiem, e, podchodzić do tego jako taki narcyz, bo w sumie, no nie wiem, no trudno mi powiedzieć, naprawdę trudno mi powiedzieć, co, dlaczego akurat my, no wiadomo, że dla wielu dziewczyn jest interesujące to, że mamy właśnie te siedemset tysięcy na Facebooku, że mamy te pięćset tysięcy na Instagramie.
Mówi się, że wiesz, że, z, że za lajka jest złotówka, tak gdzieś tam się mówi na internetowych forach znowu, więc nie jest to prawda.
E, tak, tak. Nie, to nie jest prawda, słuchajcie, to tak. E, I no, dlatego też, no wiadomo, no gdzieś tam te dziewczyny, które czasami, e, no właśnie, jak powiedziałeś, że wolą mnie od innego chłopaka, one mają świadomość tą, że ja jestem gdzieś tam popularny i że, no, że mam za co sobie kupić fast fooda, tak?
No tak.
E, więc no też na pewno to jest tym, tym troszeczkę Przewyższam te dziewczyny, że... Znaczy te, tych chłopaków, że no rzeczywiście...
Ale że z Justinem Bieberem jadę, czemu ten pan tak się krzywi?
E, tak.
O, czy nas pan wpuści?
Dzień dobry.
Może ma tutaj nie ma elektrycznej szyby, jaki siedzi zmanierowany.
Czy pana chce pan być na nagraniu?
Dobry, słucham?
<laughs> Dzień dobry. Nie wpuści nas pan tam w okolicy?
Nie mam niestety możliwości.
Nie można.
Wiecie, jest sytuacja taka, że straszny ochrzan dostaję za samochody, które najpierw pozwolili mi wpuszczać, a później zabronili.
A dużo jest osób na koncercie, znaczy już się gromadzą ludzie na tym evencie?
Ja powiem wam tak, że są dziewczyny, które czekały od wczoraj rana. Namiot, jak pójdziecie na górę, zobaczycie, są namioty.
No niesamowite. No dobrze.
Też w to nie wierzę.
Wierzymy na słowo. Nie będziemy dziewczynom prywatności budzić. Dziękuję bardzo.
Dobra, zdróweczka.
Dzięki.
No dobrze.
O Jezu.
No i widzisz, jak to jest. Trzeba się faktycznie zdobyć na wielką motywację, żeby zarabiając jakieś pieniądze sensowne, jednocześnie uczyć się matmy, czy, czy, czy jesteś dyslektykiem języka polskiego, kiedy możesz sobie iść i zarobić tym, co kochasz, prawda?
Mhm.
No jest taki duży problem z motywacją, przyznasz?
Tak. Jest, oczywiście.
I jak się motywowałeś wtedy do tego?
Motywacją największą jest to, że właśnie jeżeli chcę wykonywać ten zawód, bardzo często motywuje pan Tomek Karolak, który powiedział, że mówi, że jestem kompletnym debilem, że jeżeli i chcę być w tym, e, znaczy oczywiście to spokojnie, humorystycznie, to nie było nic tak prywatnie, e, i powiedział, że jeżeli ja ch- chciałbym zostać aktorem, to ja nie mogę być debilem, ja muszę czytać, ja muszę być oczytany, ja muszę znać tą literaturę, literaturę, ja muszę mniej więcej wiedzieć, o co chodzi w tym świecie i kumać nawet matematykę, najprostsze rzeczy, więc yy, no dużo, że, znaczy były takie nawet rozmowy, że jak ja nie będę chodził do szkoły, no to przecież nie będę grał w rodzince, yy,
A myślisz, że byłoby to możliwe?
w sensie takim, że jakbym...
Czy gdybyś się na przykład gorzej zaczął uczyć, to że nie zaczął, nie, przestałbyś tam grać?
Tak. Mhm. Ja bym sam zdecydował...
Nagle by się okazało, że na przykład przewróciłeś się na rowerze i leżysz w szpitalu przez pół sezonu?
No, bardzo możliwe. Albo w ogóle by nie było rodzinki. Bo, yy, no wiesz, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Czyli w sumie to, tak, czy, czy rodzinka w ogóle istnieje, to zależy od tego, czy ty się uczysz, można powiedzieć.
Mm, no jeszcze, jeszcze nie tylko ode mnie, ale jeszcze wcześniej był Maciek, który chodził do liceum.
Nie no, tak żartuję. No. Tak.
Mateusz chodzi nadal do podstawówki. On się akurat dobrze uczy, więc tam <laughs> nie ma co, co poruszać tego tematu.
A ty jak się uczysz?
E, przeciętnie.
Wiesz co, no, przeciętnie, tak?
Ja, ja ci mówię poważnie w tej rozmowie, rzadko kiedy, ale mówię poważnie.
Ale co z tą dys... No tak.
Ja nie jestem osobą, która, która dostaje piątki, szóstki i czwórki, tylko raczej właśnie trójki.
Trójeczki do przodu.
Tak, ale w ogóle teraz w liceum powiem ci, że od pięćdziesięciu jeden procent jest dopiero dwójka, więc żeby dostać trójkę, tak.
No tak, to się trzeba namęczyć, ale tak samo jest na studiach w sumie.
Ja chodzę dosyć, do dosyć dobrego gimnazjum, e, liceum, przepraszam, pardon, e, które jest dosyć wysoko w Warszawie e, pozycjonowane. I no powiem ci, że osoby, które po prostu miały bardzo dużo punktów z sprawdzianu gimnazjalnego, po prostu modlą się o trójki. Modlą się, no bo pięćdziesiąt procent to kiedyś była spokojna trójka, a teraz pięćdziesiąt jeden to jest dwójka.
Trójka, tak. No dobrze. A ma, no, jesteś dyslektykiem. I jak się te dysfunkcje Jak się ta dysfunkcja objawia w twoim życiu e, codziennym w szkole? Jest ci trudniej, nie wiem, się skoncentrować, popełniasz błędy, których inni nie popełniają?
Wiesz co, chyba największy problem jest z koncentracją, że jakby nie mogę czasami, po prostu próbuję się skoncentrować, ale chociaż naj, no, najmniejsza rzecz, która by się wydawała, tak.
Dekoncentruje. Patrzysz sobie na dziewczyny, jak wyglądają, co na sobie mają.
Ale chociaż, no, <laughs> jestem, jestem człowiekiem.
No i już głowa pracuje.
<laughs> Dokładnie. E, jest git.
Też jestem dys-
Dyslektycy zawsze razem. E,
Ale miałem z języka polskiego, pamiętam, piątkę tam w liceum pod koniec. Maturę rozszerzoną pisałem, więc...
no to ci zazdroszczę. <laughs>
Ale widzisz, no jakby nie miałem, nie grałem wtedy w rodzince, więc...
No i jest rzeczywiście coś takiego, ale już jestem do tego przyzwyczajony, też nie, nie ma co się użalać nad swoim życiem, bo, bo ja mam fajne życie. No ja, widzisz, jestem w Krakowie, przyjechałem sobie na jeden dzień na koncert, przyjechałem do Malucha, podpisałem się w Maluchu, proszę bardzo.
Tak. Do malucha. Tak. W strategicznym miejscu, specjalnie patrzył, które to jest takie miejsce.
Tak, w najlepszym miejscu. Ja musiałem pół godziny szukać, gdzie się podpisać.
<laughs>
E, I widzisz, no chociażby tak, no jest super, mam bilety, mogę sobie pójść na koncert, mogę sobie pozwolić na takie, na takie wyjazdy. E, mam dużo znajomych, e, wiadomo, z branży i takich osób, z którymi mam kontakt. I to ma swoje bardzo duże plusy, no ale właśnie też minusy, że, że szkoła, że czasami po prostu niektóre rzeczy zaniedbuję, a które powinny być na pierwszym miejscu. Mm, ale mówię, no ja się staram zawsze z tego wybrnąć obronną ręką i może, jak mówię, nie jestem uczniem, który dostaje piątki, ale zawsze ta trójka jest i jest git.
A nauczycielki potrafią po tobie jechać, jak to w zwyczaju często mają po słabszych uczniach? Ja spotkałem w swoim życiu kilka takich kobiet, którym <laughs> nie powiedziałbym dzień dobry.
<laughs> E, no tak.
No, wiesz, nie wszyscy się do tego zawodu nadają, tak jak do innych, ale nie chcę też w całe środowisko uderzać, natomiast chętnie bym wymienił nawet tutaj z nazwiska i imienia te, które mi zaszły za skórę, no bo było...
Mhm. Tak. Żeby jeszcze to zobaczyły specjalnie, nie?
Tak, <laughs> było kilka takich.
Wiesz co, e, ja mam... Ja mnie naj, jakby nie boli mnie to, tylko najbardziej mnie boli, jak czasami, no wiesz, miałem sytuację na przykład, co, kiedy, że mój nauczyciel zapytał się mnie, ile zarabiam.
Okej.
I tak prosto, prosto po prostu.
Słuchaj, ja na uczelni się to spotykałem notorycznie.
No tak, i jakby...
Tak, wiesz, to jest główne pytanie. Ja mówię, wiesz, e, przyszedłem, jakby miałem tryb indywidualny coś e, i parę razy się spotkałem z tym, ile, ile zarabiasz, nie?
Mhm. Mhm.
Ile, ile dostajesz pieniędzy.
Mhm.
Ja w ogóle nie rozumiem, co to kogo obchodzi, nie? Co to kogo obchodzi?
Wiesz co, dla, dla mnie...
Można tak gadać ogólnikowo, natomiast jak mnie ktoś pyta, e, wiesz...
Mhm. Tak. Czy ja czasami gadam z osobami, z które mniej więcej robią to samo co ja na temat pieniędzy, czy chociażby z, z tobą, czy z youtuberami, czasami sobie porozmawiamy, ale to nie jest taka rozmowa na zasadzie przechwalania się pieniędzmi, tylko no umówmy się, no po prostu
No właśnie, ale tak. Tak, po prostu, no. Każdy chce wiedzieć, ile ktoś bierze, żeby brać potem odpowiednio dobrze też.
tak.
To na tej zasadzie działa, nie?
No.
Albo po prostu można się jakoś porównać, natomiast, no, Pani z dziekanatu powiedzmy, że tam ktoś, no akurat pani z dziekanatu nie, ale wiesz, o co chodzi, że po prostu no niektóre osoby nie powinny o to pytać i to powinno działać w dwie strony, no szacunek ucznia do nauczyciela i nauczyciela do ucznia, no.
Tak, no dokładnie, tym bardziej nauczyciel, nie? Tak, bo ja zostałem kiedyś...
Ty mogłeś go zapytać, a ile ty zarabiasz?
<laughs> No to by było niezłe. Ale rzeczywiście taka riposta byłaby bardzo dobra, bo może by zrozumiał, że to jest pytanie troszeczkę nie na miejscu. Oczywiście wiem, że to ciekawość, to jest ciekawość i każdy jest ciekawy. Ja też jestem ciekawy wielu rzeczy, o które nie powinienem się pytać, ale jednak pytam. Em, więc wiem, że no, dla takich osób jest to dosyć interesujące. Yy, No i chciałby uzyskać odpowiedź na swoje pytanie. No tylko, że czasami, no mówię, trzeba uważać, do komu się zadaje to pytanie, no bo e, taki nauczyciel, który ma pięćdziesiąt lat, pyta chłopaka, który ma wtedy jeszcze piętnaście, ile on zarabia.
No trochę słabo.
No ale najbardziej właśnie wracając do, do tego, to w szkole mnie bolało czasami to, że nauczyciele byli strasznie, strasznie, mm, no nie wiem, no z, uparci na mnie, mimo to, że w sumie nie robiłem.
Wiedzieli, że sobie radzisz, tak?
Tak, bo
Nie było taryfy ulgowej.
na, na pewno nie, ja strasznie kocham, y, może nie kocham, bo to <laughs> dziwnie zabrzmi, ale miałem wspaniałą, wspaniałą wychowawczynię w moim gimnazjum, która pomagała mi niesamowicie i naprawdę jest to rzadkość, żeby taka osoba się trafiła. To samo pani dyrektor. I miałem bardzo duże szczęście, ale no były też takie osoby, które no mówiły mi po prostu: gościu, na każdej lekcji będę ci robiła kartkówkę, bo, bo, bo tak, no i tyle.
Tak. Bo jestem fanką klanu, nie? Na przykład.
Tak, <laughs> bo, bo wolę klan, no.
Tak.
Gołębiu. Krz, krz. Kici, kici.
Nie, to już. Spoko. Przemiły z ciebie chłopak, fajnie się gadało, fajnie e, rozmawiało.
Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że się przejechaliśmy maluchem po Krakowie.
Mi również.
Podwożę cię powolutku pod hotel, skręcam w prawo, nikogo nie przejechałem.
Super.
Dobrze, mogę jechać dalej.
Dobrze. Przeżyliśmy.
Przeżyliśmy.
Maluch też żyje.
Także pamiętajcie, kolejny odcinek w przyszłą środę o godzinie osiemnastej.
Trzyma się dobrze.
Adama kiedyś odwiedzimy, jak sobie kupi już samochód i wtedy zrobimy mu gwiazdy ich pojazdy i unboxing jego nowej fury.
Zapraszam.
Czy to będzie Maserati, czy Lamborghini, to jeszcze zobaczymy.
Zapraszam. Liczę na to.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, trzymajcie się i dziękuję za zaproszenie.
Odpowiedz sobie na jedno, ale to jedno ważne pytanie. Czy zasubskrybowałeś już Dużego w Maluchu? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o osiemnastej. Czytał Tomasz Knapik.